Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie bardzo, bardzo serdecznie w tym kolejnym dniu naszej przygody. Dzisiaj poniedziałek, trzydziestego marca. Jesteśmy w piątym tygodniu Wielkiego Postu. Bardzo serdecznie witam i pozdrawiam całą parafię Chrystusa Króla i błogosławionego Daniela Brottier w Chojnicach. Dzisiaj w normalnych warunkach byłby drugi dzień naszych rekolekcji. Dobrze, wczoraj, w niedzielę, w pierwszym czytaniu z księgi proroka Ezechiela usłyszeliśmy takie słowa przepiękne. Tak mówi Pan Bóg. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela i poznacie, że ja jestem Pan, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój. To znaczy, ty poznajesz Boga, jesteś w doświadczeniu Boga, Jego miłości, kiedy On otwiera twój grób i wydobywa cię z niego. Kiedy staje przed tobą, swoim przyjacielem, i mówi: odsuńcie kamień. Weź tę nagrobną płytę, odrzuć ją, odsuń. Tę płytę, którą nauczyłeś się pokazywać całemu światu. Ona mnie nie interesuje. Wyjdź na zewnątrz, ty. Ja cię kocham w twojej słabości, w twojej nędzy, w twojej wrażliwości, z którą sobie nie radzisz. W tym wszystkim, co nauczyłeś się ukrywać. W tej twojej niewierze, że ktokolwiek może cię kochać. Tak, po prostu, w twojej nędzy. Ja cię właśnie tam kocham. Kocham cię w twoim spopieleniu, w twoich wypaleniach, w twojej miałkości, sypkości, w twojej szarości. Kocham cię właśnie tam, wyjdź na zewnątrz. W tym doświadczeniu my poznajemy Boga, kiedy On otwiera nasze groby i wydobywa nas z nich. Dobrze. Lecimy od razu do słowa. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zatrzymali się nad Ewangelią. Ewangelią, którą na pewno wielokrotnie wszyscy słyszeliście. Ale zanim ją przeczytam, przede wszystkim ta dzisiejsza medytacja, naprawdę istnieje takie realne niebezpieczeństwo, że ona będzie dosyć krótka. Zobaczymy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Myśli, którymi się z wami podzielę, mam nadzieję szybko, sprawnie i na temat, one będą bardzo zbieżne z tym, co o tej Ewangelii mówił, mówi arcybiskup Grzegorz Ryś. Widzicie, w Kościele można ściągać jeden od drugiego. To nie jest grzech, to nie jest nadużycie. To się nazywa tradycja. Nie ma praw autorskich w Kościele. My cały czas ściągamy. Ściągamy od apostołów, ściągamy od ojców Kościoła, od świętych. Można ściągać, zupełnie spokojnie. Dobrze. Więc w tej wolności ściągacza podzielę się z wami tymi myślami, którymi zachwyciłem się, kiedy słuchałem tej katechezy naszego kochanego arcybiskupa Grzegorza Rysia.
Dobrze. A, jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna. Otóż dobrze jest wiedzieć, zanim zaczniemy omawiać tę Ewangelię, dobrze jest powiedzieć, że z tą Ewangelią przez bardzo długi okres czasu wielu miało ogromny problem. Ona, wielu się gorszyło tą Ewangelią. Byli zgorszeni Chrystusem w tej Ewangelii. Dlatego ta Ewangelia przez kilka wieków ona była usuwana z Pisma Świętego. Potem wracała, potem była znowu usuwana. Dlatego niektórzy egzegeci, ci, którzy studiują Pismo Święte, twierdzą, że ona w końcu powróciła tak na stałe do Księgi Pisma Świętego, ale nie na swoje miejsce. Że ona nie powinna być w ósmym rozdziale Świętego Jana, tam gdzie jest dzisiaj, ale powinna być w Ewangelii według Świętego Łukasza. I to powinno być ostatnia, ostatnia rzecz, ostatnie wydarzenie, ostatnia rzecz, którą Chrystus robi, zanim ym, wejdzie w swoją mękę. Dobrze, do tego jeszcze wrócimy. To jest dosyć takie, taka, taka, taka ważna informacja. Pięknie. Czytam. Czytam Ewangelię. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on, usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż po ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił. A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dobrze. Trzeba zawsze znaleźć, dobrze jest znaleźć jakiś klucz, aby dobrać się do słowa. Może lepiej. Trzeba znaleźć klucz, żeby otworzyć swoje serce tak, aby słowo mogło się dobrać do nas, bo to bardziej o to chodzi.
Niech tym kluczem będzie próba spotkania się z trojgiem bohaterów tej Ewangelii. Pierwszym bohaterem jest ta kobieta, pierwszą bohaterką. Kim ona jest? Otóż przede wszystkim my jesteśmy w kontekście święta. Były trzy wielkie święta żydowskie, to była Pascha, Pięćdziesiątnica i Święto Namiotów, kiedy Żydzi zobowiązali by, zobowiązani byli um, odbyć pielgrzymkę do miasta świętego. Um, jeżeli um, ta Ewangelia, bo jest teraz, jest w ósmym rozdziale według Ewangelii według świętego Jana, ósmy rozdział Ewangelii według świętego Jana, to serce mm, święta namiotów. Jest to święto, kiedy Żydzi wspominali wędrówkę narodu wybranego po pustyni, budowali szałasy, przeprowadzali się ze swoich domów, mieszkali w namiotach i tak dalej. Ewangelia Jana umiejscawia tę historię w sercu święta namiotów. Gdyby ona powróciła do Ewangelii według świętego Łukasza, bylibyśmy w kontekście święta Paschy. Dobrze, nieważne, niezależnie od tego, jakie to święto, jest to jedno z tych trzech nakazanych świąt żydowskich, kiedy każdy Żyd musiał odwiedzić miasto święte. Dlaczego? Dlatego, że chodziło o to, że on, przychodząc do miasta świętego, odbywając tę pielgrzymkę, mówił Bogu: jesteś najważniejszy w moim życiu. Właśnie Ty, Boże. Ta kobieta jest w mieście świętym, żeby powiedzieć Bogu: jesteś najważniejszy w moim życiu. I kiedy tam jest i tym swoim byciem tam mówi Bogu, deklaruje, jesteś najważniejszy w moim życiu, właśnie wtedy popełnia grzech cudzołóstwa. Hmm. I ten grzech wychodzi na jaw. Zostaje ujęta, ponieważ, tak jak mówią tutaj ci ludzie, którzy przyprowadzają Chrystu- do Chrystusa tę kobietę, prawo nakazuje ją kamienować. Rzeczywiście w Księdze Kapłańskiej jest taki przepis prawa. Mężczyzna i kobieta, którzy dopuszczają się cudzołóstwa, mają zostać ukamienowani. Grzech to śmierć. Ta kobieta zostaje postawiona na środku, przed Chrystusem. I jest tam dlatego, że oni tak naprawdę nie są zainteresowani tą kobietą i jej grzechem. Oni są zainteresowani, mm, zainteresowani złapaniem i oskarżeniem Chrystusa. Oni chcą oskarżyć Jego. I to jest pułapka, bo Mojżesz każe kamienować takie kobiety, a ty, który mówisz o tej dobroci, o tej miłości, co powiesz? I to jest ta kobieta. To jest ta kobieta, która jest w doświadczeniu grzechu, który został nazwany, który został, stał się grzechem publicznym. I jest w otoczeniu tych ludzi, tych mężczyzn przed Chrystusem. A Chrystus? No właśnie, kolejny bohater tej historii. Chrystus klęczy sobie, siedzi tak w kucki i pisze palcem po ziemi. Bardzo ciekawa scena.
Pisze palcem po ziemi. Co on tam pisze? Wielu przez wieki zastanawiało się, co Chrystus tam sobie wypisywał na tym piasku. Czy po prostu ich ignorował, coś tam sobie tak grzebał, czy pisał coś konkretnego, czy są przeróżne teorie, przeróżne intuicje. Na przykład święty Hieronim mówi, że w swojej wrażliwości, tak to, tak to widział, że Chrystus pisał tam imiona kobiet, z którymi ci wszyscy mężczyźni, którzy tę biedną kobietę pochwyconą na cudzołóstwie oskarżają, z którymi oni dopełnili, popełnili cudzołóstwo. I dlatego oni odchodzą, bo widzą na piasku pojawiające się imiona kobiet, z którymi oni zgrzeszyli. I dlatego odchodzą. Tak mówi święty Hieronim. Ktoś inny mówił, że on tam, że Pan Jezus rysował rybę, czyli sam siebie rysuje na tym piasku. I to też jest bardzo, bardzo interesująca, bardzo interesujący obraz i intuicja z tym związana. Ale ta, którą chciałbym się z wami podzielić, dla mnie najpiękniejsza i mi najbliższa, to to, co mówił święty Augustyn. Człowiek, który dotknięty był grzechem, był w doświadczeniu grzechu przez bardzo, bardzo długi okres czasu. Jeżeli nie kojarzycie jego historii, nie znacie jej, to poczytajcie sobie. Augustyn, który naprawdę skwasił wielokrotnie i wplątał się w przeróżne... Był zniewolony grzechem, był w niewoli, w niewoli grzechu. I on z perspektywy człowieka grzesznego, wyzwolonego z tej niewoli, mówi, że Chrystus tam na piasku pisał słowo cudzołóstwo. Pisał przed tą kobietą, która stała przed nim i widziała to słowo. Tak, żeby ona się mogła z nim spotkać, żeby mogła zobaczyć swój grzech. Pamiętajcie, Bóg daje nam zawsze świadomość grzechu. Nie wyrzuty sumienia, które nie mają w sobie nadziei, które są jak głazy, które miażdżą nasze serce. To, to daje nam ten, ten drugi nieprzyjaciel. Bóg daje nam świadomość grzechu. I to boli, oczywiście, kiedy zobaczysz twój grzech, to boli. Ale to nie jest wszystko. Bo to jest prawda o niej. Ona rzeczywiście jest cudzołożnicą. I Chrystus to pisze według świętego Augustyna. I ona to widzi i zdaje sobie sprawę. Ale dzieją się teraz kolejne rzeczy. Bo mówi święty Augustyn, że tam wiał wiatr. To był wiatr ze świątyni. Tam był ten przewiew, przeciąg. Wiatr, który wydobywał się ze świątyni i Mazał ten napis, wymazywał go. Chrystus pisze na piasku. Piasek to coś sypkiego, miałkiego, łatwo zmieniającego swoją, swoje położenie. Pisze na piasku i ten wiatr, wiatr w Piśmie Świętym to, to, to Duch Święty. Słowo, które używają Żydzi, ruach, wiatr, to również duch, ruach, Duch Święty, który, ciekawostka, jest tak naprawdę w liczbie mnogiej. Znaczy, my powinniśmy powiedzieć Ducha Świętego. To jest, to jest, to jest Boża kobiecość. Dobrze, w każdym razie jest ten duch, ten ruach, który wieje ze świątyni. Duch to jest Boża miłość, miłość Ojca i Syna. To jest miłość w stanie czystym, która wymazuje ten grzech, wymazuje go. Ona go widzi, boli ją to, ma tę świadomość, zdaje sobie sprawę z głupoty, którą popełniła i widzi, jak ten grzech napisany, uświadomiony jej, rzucony jej w, w, w oczy, nagle się wymazuje, zostaje wymazany, znika. Wiecie, to jest ten skandal tej Ewangelii, którego wielu nie mogło przyjąć. Wielu zgorszonych, do dzisiaj jest wielu zgorszonych tą Ewangelią. Dlaczego? Dlatego mówią, bo mówią, nie za łatwo, nie za łatwo Chrystus to wszystko załatwił. Że co, tak po prostu napisał, wymazał, wybaczył tak od razu, bez, bez żadnego kazania, bez żadnej katechezy, żadnej nauki. Nic jej nie powiedział, nie wiem, powinnaś, była, dlaczego to zrobiłaś, już mówiłem. No nie, Chrystus po prostu, po prostu odbiera jej ten grzech, wymazuje go, wykasowuje. Nie jest za łatwo. Nie za łatwo wybacza. Wiecie, dlatego ta Ewangelia była usuwana. Wracała, była znowu usuwana. Dlatego, że za łatwo. Naprawdę za łatwo. Rzeczywiście to tak łatwo przyszło. Widzicie, nie. Absolutnie nie. Ehm, dlatego, że cała ta Ewangelia wydarza się tak, że ona, ta kobieta, zostaje uwolniona, ale Chrystus zostaje oskarżony. I gdyby rzeczywiście ta Ewangelia była u Łukasza, w jego narracji, to Chrystus natychmiast poszedłby na krzyż, yy, wszedłby w swoją mękę, w torturę procesu drogi krzyżowej, w torturę krzyża. To nie jest za łatwo. Chrystus, tak, wymazuje jej ten grzech, ale On ten grzech bierze na siebie. Um, Jezus jej grzech bierze na siebie. Gdybyśmy spojrzeli do pierwszego listu świętego Piotra, to jest drugi rozdział, wiersze dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Posłuchajcie. On, gdy mu złorzeczono, mowa o Chrystusie, i to mówi święty Piotr, ściągamy od Niego. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył. Gdy cierpiał, nie groził, ale zdawał się na tego, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. Krwią Jego ran zostaliście uzdrowieni. On w swoim ciele poniósł nasze grzechy. To nie jest za łatwo. Chrystus stał się twoim grzechem. To jest drugi, drugi list świętego Pawła Apostoła do, do Koryntian. Kiedy on mówi, w imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Właściwie tutaj jest użyta forma bierna. Nie, że pojednajcie się wy, że teraz nie wiadomo, co macie robić, ale pozwólcie pojednać się z Bogiem. Pozwólcie, żeby Bóg pojednał was z sobą. Tak należy czytać te słowa. On to, dlaczego? Dlatego, że On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością. Znaczy Bóg z miłości do ciebie uczynił grzechem swojego synka. Ale naprawdę uczynił go grzechem. Znaczy Chrystus stał się grzechem. Stał się twoją pychą, twoim kłamstwem, twoim cudzołóstwem. On tutaj stał się cudzołóstwem tej kobiety. Wziął ten grzech w swoje ciało i poniósł, poniósł go na drzewo krzyża, aby tam go przybić, zabić, zniszczyć. To nie jest za łatwo, bo Chrystus, przebaczając, obarcza się twoim złem i staje się twoim grzechem. I doświadcza skutków tego grzechu aż do ostatecznych konsekwencji. Ty w ogóle nie zdajesz sobie sprawy, co to znaczy grzeszyć tak naprawdę. Może kiedy uda ci się tak naprawdę zatopić w kontemplacji krzyża, to coś do ciebie dojdzie, bo tam na krzyżu są twoje odciski palców. To jest twój grzech. Ale w tym wszystkim jest człowiek, który kocha. Jest Jezus Chrystus, który cię kocha, który rzeczywiście godzi się na to doświadczenie absurdalne stania się twoim grzechem. Poniesienia twojego grzechu w swoim ciele. To nie jest takie, to nie jest takie łatwe. To nie jest, Jezus naprawdę umiera. Umiera za tę kobietę. Umiera za ciebie. Jezus umiera za ciebie.
Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Gładzi. Tak jak na tym piasku, ten grzech zostaje zgładzony, wymazany, wygładzony. Co to znaczy, że gładzi grzechy? To znaczy, że bierze je sobie, obarcza się nimi. On mi odbiera mój grzech. Będziesz miał odwagę, aby ten grzech mu oddać. Oddasz mu go. Dzisiaj. Dasz mu ten grzech, który cię niewoli. Będziesz miał tę odwagę. Bo widzicie, to nie jest pytanie głupie i bezzasadne. My bardzo często nie oddajemy Bogu naszych grzechów. Z jednej strony tak, jest deklaracja, oczywiście. Tak jak ta kobieta, która była w mieście świętym i, i całą sobą, swoją obecnością tam deklarowała: Boże, jesteś najważniejszy w moim życiu. A z drugiej strony popełniała cudzołóstwo. My mówimy, że tak. Wiecie, można odbyć spowiedź, powiedzieć, wypowiedzieć grzechy, odejść od konfesjonału um, i ponieść je ze sobą. Może tak być, bo my bardzo często jesteśmy związani z naszymi grzechami. Nie chcemy się ich wyzbyć. Jesteśmy zniewoleni, uzależnieni. Będziesz miał odwagę, aby oddać Chrystusowi twoje grzechy. Będziesz miał tę odwagę. Bo widzisz, On chce, pragnie wziąć w swoje ciało ten grzech, który cię trzyma za twarz. Hmm? Jesteś zniewolony. Masz to wędzidło i grzech tobą kieruje. Chrystus ten grzech chce ci odebrać i chce ponieść go w sobie, w swoim ciele, na drzewo krzyża, żeby tam ten grzech zabić. Oddasz mu go. Bo widzicie, jest jeszcze trzeci bohater. No, miało być krótko, a wyszło jak zwykle. Jest jeszcze trzeci bohater. To jest ten facet, który y, popełnił cudzołóstwo z tą kobietą. Żeby było cudzołóstwo, potrzeba dwojga. Tak jak do tanga. Do tanga też trzeba dwojga. Do cudzołóstwa również. Y, tylko że tego faceta nie ma. Y, on uciekł. I ktoś mógłby powiedzieć, ach, szczęściarz. Całe szczęście, że uciekł. Udało mu się. Mm, bo tak by był też postawiony na, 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 na środku i y, to jest takie trochę, my jesteśmy steroryzowani y, taką, takim lękiem, że nasze grzechy mogłyby wyjść na jaw. Rzeczywiście. Ile jest grzechów, które ty ukrywasz? Ukrywasz je tak bardzo, że, <laughs> że nie potrafisz, nie potrafisz ich odnaleźć nawet, żeby oddać je Bogu.
Dobrze, ten człowiek, no właśnie, szczęście, szczęściarz, szczęściarz. Rzeczywiście szczęśliwy, że, że, że uciekł i teraz sobie może spokojnie, ze spokojnym sumieniem dalej grzeszyć. No, taka wizja życia, taka wizja grzechu, że grzech to jest coś przyjemnego, coś fajnego, miłego, ale niestety nie można. Grzech. Grzech coś super, ale no nie można, nie można. Jak mówił mój, mój przyjaciel, ksiądz, <laughs> wszystko to, co jest przyjemne w życiu, albo powoduje tycie, albo jest zakazane przez Kościół katolicki. No właśnie, taka wizja grzechu. Jest miłe, ale zakazane. Nie mogę. Rzeczywiście grzech to jest coś miłego. Tak, grzech ma rozbudowany aparat reklamy. Obiecuje ognie sztuczne i spektakle cudowne, doświad... Masz chwilę satysfakcji, chwilę uniesienia, potem, potem pustka. Rzeczywiście peccatum, język łaciński, grzech to pustka. Po prostu nic. Czarna dziura. I rzeczywiście to jest doświadczenie grzechu. Zły zawsze pokazuje nam wszystko w jednym punkcie czasu. Tak jest w Ewangelii o kuszeniu w wersji świętego Łukasza, kiedy zły pokazuje Chrystusowi wszystkie królestwa świata i Łukasz mówi tam w jednym punkcie czasu. Tu i teraz zobacz, jaki splendor cudowny, który cię niewoli wzrok przyciąga. Wiecie, ile z tych królestw, które Chrystus wtedy widział, pozostało do dnia dzisiejszego? Ani jedno. Zły zawsze zataja przed tobą skutki. To, co przyjdzie. Obiecuję tylko, że będzie miło, przyjemnie. Teraz, teraz w tym, w tym momencie. Rzeczywiście tak jest. Ale ten moment mija bardzo szybko. Potem czarna dziura. Dobrze. Ten człowiek rzeczywiście taki szczęśliwy, taki szczęściarz. Nie. Bo widzicie, jego nie ma w tej Ewangelii. Jego historia nie została włączona w dobrą nowinę. On uciekł. Uciekł. Yy, uciekł od piękna, od dobrego słowa, od dobrej wiadomości. Uciekł w swoją szarówę. Yy, uciekł. On nie spotkał Chrystusa. Nie doświadczył, yy, nie doświadczył Boga, który wydobywa, chciał wydobyć go z jego grobu. Mu się nie dał. Poleciał w życie z kamieniem swoim, z płytą nagrobną, poszedł. I to jest bardzo konkretna postawa.
Wziąć i trzymać sobie zazdroś-, zazdrośnie swoje grzechy. Możliwość pogrzeszenia sobie, która wyłącza cię z dobrej nowiny. Ta kobieta doświadczyła przebaczenia, spotkania z Chrystusem. Piękna. Jej historia zapisana jest w dobrej nowinie, w Ewangelii. Niezwykłe jest to, że grzech, rzeczywiście grzech, to co ona zrobiła, to był grzech, ale ten grzech stał się dla niej drogą do Boga. To, co od Boga oddziela, czyli grzech, dla niej stał się drogą do Boga. Jak wykorzystasz twój grzech? Bo przecież grzeszysz. Będziesz miał odwagę, żeby oddać go Bogu. Tak, żeby ten grzech dzisiaj, nie czekaj na to, żeby ten twój grzech stał się twoją drogą do Boga. I to jest dobra nowina. I to jest Ewangelia. Pięknego dnia wam życzę. Cudownego. W objęciach Chrystusa, który kocha nas, no właśnie, w tych naszych nędzach, których tak często się wstydzimy. Niech was błogosławi. Przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Trzymajcie się Jezusa i Maryi. Pa, z Bogiem.